Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu będzie trochę o krypto i też o Trading Skill rywalizacji, ponieważ jest aktualnie ciekawa sytuacja. Mamy tutaj wykres Bitcoina do dolara i metodę wybiciową, czyli właśnie tą składającą się z formacji, gdzie środkowa świeca jest najwyższą, dwie poprzedzające są niższe, dwie następujące także są niższe. Cały zakres formacji to zakres od ceny maksymalnej do ceny minimalnej. I teraz powtórka tego materiału z metody wybiciowej, ponieważ przy ostatnim podsumowaniu wychodziło, że 2021 rok jest aktualnie z wynikiem 13 tysięcy na plus, natomiast w związku z tym ostatnim wzrostem wszedł też ostatni, nawet tutaj chyba piąty setup na wzrost. Także mieliśmy 5 setupów na wzrost, wszedł ten ostatni. Jego zakres to dokładnie 8700. Zaokrąglimy do 8,5 tysiąca do statystyk, natomiast tutaj jak widać 8700 zostało zaliczone, poziom 50 700. Także tylko policzmy dla porządku 13 tysięcy plus 8500. To daje dokładnie 21 500 z tych właśnie setupów z 2021 roku. Tutaj mamy styczeń, tutaj mamy luty. I teraz, co ciekawe, rysuje się już setup na short. Dokładnie chodzi o ten właśnie setup. Dwie poprzedzające świece są wyżej, dwie następujące także są aktualnie wyżej, ponieważ dzień się jeszcze nie skończył. Zakres tego setupu to mniej więcej 6000. Wejście na poziomie 45 700. Target oczywiście też 6000, czyli poziom 39 700. I wychodzi na to, że target w tym setupie, jeśli tutaj dojdzie do spadków, short, tutaj stop loss na wysokości tej formacji, target oczywiście niżej od wejścia o 6000, gdzie stop loss równa się take profit. Także jest to metoda 1 do 1, opierająca się na wysokiej skuteczności właśnie metody wybiciowej na Bitcoinie. Teraz tylko warto jeszcze podsumować. Od samego dołka do szczytu w 2021 roku mamy zakres około 22 800 dolarów. Ale zauważcie, z tej prostej metody wybiciowej mamy już osiągnięty tutaj zysk 21 500 dolarów. Także ta metoda wybiciowa daje to samo, jakbyśmy kupili na samych dołkach Bitcoina do dolara, pozycję long i sprzedali na samym szczycie. A metoda jest tak wygodna, że aktualnie nie mamy żadnego setupu, czekamy na ten spadkowy short, a już mamy ten zysk. Także tyle co do aktualizacji metody wybiciowej. Teraz przejdźmy do altcoinów, ponieważ nadal trwa altcoin season. I na samym początku chciałbym pokazać tutaj XMR, czyli Monero. Monero do dolara. Widać, że tutaj te wzrosty w ostatnim czasie przyspieszyły. Wyglądają podobnie jak na Litecoinie do dolara. Sytuacja też jest podobna w kontekście tych szczytów z 2017 roku, ponieważ jeszcze nie osiągnęliśmy all-time high, ATH na właśnie tym tokenie. I cały czas tutaj widać, że jest presja na wzrost. Tyle, że akurat na Monero osiągamy teraz taki mini strzał podażowy i później kolejne takie strzały podażowe są do osiągnięcia. Ruch jest bardzo szybki, także po korekcie może być tutaj mocny wyskok w górę. Monero też nie jest jeszcze tak mocno spompowane jak inne projekty, inne tokeny krypto. Przejdźmy też do samego Litecoina do dolara i mamy podobną sytuację. Szczyty z 2017 roku i aktualnie tutaj przyspieszony ruch wzrostowy w górę. Już świeżo po wykonanej korekcie. Tutaj mamy wykres tygodniowy. Teraz przenieśmy się na wykres dzienny. Także wybieramy tutaj świeczki dzienne i widzimy mniej więcej, jakie są tendencje spadkowe, jakie są wzrostowe, jakie są spadkowe tendencje, jakie są wzrostowe. Będzie trzeba tutaj aktualizować ten wykres cały czas w górę. Na chwilę oddalmy jeszcze wykres na Litecoinie do dolara. Aktualnie cena to 221 dolarów. Szczyty poprzedniej hossy to poziomy w okolicach 370 dolarów. I teraz jaki jest target? Według mnie minimum to 500 dolarów w tym altcoin season na tokenach takich jak właśnie Litecoin. I jest to wartość dosyć umiarkowana, ponieważ minimum z tej bessy to okolice 23 dolarów, 25, a wycena 500 dolarów to około dwudziestokrotny wzrost od cen minimalnych. Warto tutaj przenieść się na Ethereum, czyli ETH do dolaru Tethera, czy też dolara. Mamy tutaj minimum bessy na Ethereum w okolicach 75, przyjmijmy, że 80 dolarów mieliśmy minimum tej bessy, natomiast aktualnie mamy już 1800, czyli powyżej, no nawet dwudziestokrotnego wzrostu, ponieważ 20 razy było już 1600 dolarów, a 1800 no to już 22, 23 razy. I akurat Ethereum jest już po wybiciu swoich all-time high z 2000. To tutaj co ciekawe z 2018 roku zostały osiągnięte. Dokładnie tutaj tydzień, który już zahacza o 2018, czyli szczyt mamy dokładnie. Dokładnie jest to cena w okolicach 13 stycznia 2018. Jak wygląda przebicie bańki altcoin season? Mamy natychmiastowy spadek z okolic 1400 do okolic 700, czyli spadek o 50% na dużym projekcie krypto. Wzrosty charakteryzują się tym, że spadki nie przekraczają nigdy poziomu 30%, maksymalnie 38%. Natomiast przebicie bańki to już właśnie spadki w okolicach 50%. Po tym spadku o połowę bardzo ciężko podnieść się właśnie kryptowalutom. Teraz kilka słów o Trading Skill edycji 6. Co ciekawe, stało się tak, że pierwsze miejsce obecnie ma w okolicach 35%. Także aby wygrać główną nagrodę w wysokości około 5000 zł, okazuje się, że wystarczy właśnie przebić ten wynik. Mamy aktualnie czwarty tydzień handlu, a wiele osób już po 2 tygodniach wyłączyło podglądy, bo po prostu uważało, że skończyło już swój handel. Meta jest na 8. tygodniu handlu. Natomiast rejestracja jest do dzisiaj. Link do rejestracji jest w opisie do tego nagrania. Także to jest jedna sprawa. Natomiast drugą sprawą jest to, że będzie tworzony nowy projekt. Czyli 5 traderów z grupy traderów będzie startowało w takich eliminacjach czy też rozgrzewce turniejowej mającej na celu wyzwanie innej grupy również z 5 traderami. Także tutaj może być ciekawie w najbliższym czasie. Pojedynek 5 na 5. Jedna grupa, przykładowo grupa traderów kontra TJS. Jeśli oczywiście mają odwagę stanąć do takiej rywalizacji. Wynik będzie liczony jako średnia całej grupy tych 5 traderów. Poziom na polskiej scenie tradingu jest bardzo niski, a takie wyzwanie poprawiłoby merytoryczność całej sceny. Jeśli natomiast dana grupa nie będzie miała odwagi wystartować w takim wyzwaniu, no to będziemy to rozgrywali wewnątrz naszej grupy, grupy traderów. My nie boimy się pokazywać rachunków. Pokazujemy rachunki w ramach Trading Skill, ponieważ wiadomo, że są nagrody do wygrania, a poza rywalizacją, no to już decyzja zależy od każdego tradera z osobna. Normalnie podglądy zostaną zdjęte po zakończeniu Trading Skill edycji 6, czyli po 20 marca. Takimi ciągłymi wyzwaniami między sobą będziemy tworzyć organiczny proces rozwoju grupy. Natomiast ci, którzy obserwują, jak szpaki na wierzbie kraczą tutaj na grupę traderów, będą uważani za prostych bajkopisarzy. Szkoleniowcy od brokerów również będą postaciami z bajek, które mówią o tradingu, ale nie pokazują jednak tego tradingu. A do zweryfikowania jest wiele rzeczy oraz metod tradingowych. RUNy no już pokazały w edycji 6, co traderzy stosujący te RUNy potrafią. FIBO w ogóle nie odpowiedziało na zaproszenie, także tutaj nie wiem. Boją się braku skuteczności, tylko wolą opowiadać te swoje bajeczki przy okazji analiz o 12. Codziennie, dzień w dzień te analizy mają nakręcić traderów, żeby im więcej handlowali do hiperaktywności, czyli niepotrzebnego handlu, day tradingu i różnych innych głupot. Im więcej handlujesz, tym płacisz większe koszty transakcyjne.
Co do FIBO będzie materiał komentarzy na temat właśnie tych, no, można powiedzieć, schematów działania, podobnych jak na rynku krypto w przypadku pump and dump. Natomiast teraz przejdźmy jeszcze do tematu runów, ponieważ no, trzeba to podsumować. Podsumowanie tych runów. Mamy runy, czyli technika. Mamy 100 tysięcy na rachunku w banku. Wpłacamy sobie 1000. Full depo cały czas, czyli pierwszy raz się nie uda. Znowu wpłacamy 1000. Znowu się nie uda. Kolejny 1000. Znowu się nie uda. I przy jakiejś okazji enty raz ten 1000 zostanie wylewelowany przykładowo do 20 tysięcy. Wtedy wypłacamy zysk, czyli 19 tysięcy i wracamy do początkowego 1000. I znów próbujemy. Kilkukrotnie nie udaje się. Później nadchodzi wysoka skuteczność w naszej metodzie i znów levelujemy rachunek do 20 tysięcy. I takie podejście jest w miarę ok, ale traderzy, którzy stosują właśnie te runy, co ciekawe, wpłacą nawet ośmiokrotnie na odcinku 2 tygodni i psycha siada. Także tutaj jest duży problem z psychiką. Później zaczynają się hejty i inne historie tworzone właśnie z przyczyn takich, że na rynku nie wychodzi. A tutaj przecież w runach trzeba do skutku próbować, czyli kolejne 2 tygodnie, kolejne 2 tygodnie i za siódmym tygodniem po dopłatach w wysokości 20 razy może wyjść run na 40 razy. Jest takie powiedzenie, aby wygrać, trzeba grać, a ten, kto stracił, to stracił. Także podsumujmy. FIBO. Czekamy na FIBO. Runy same się wyjaśniły, ale też nie do końca, ponieważ taki okres 2 tygodni nie jest wiarygodny statystycznie. Potrzebowalibyśmy okresu 8 tygodni i to jeszcze powtórzonego raz dwa, żeby tutaj pojawiła się jakaś porządna statystyka, czy wykres wygląda w ten sposób, Czy jednak będzie tutaj mocny wzrost, przykładowo razy 20. Po dopłatach, przykładowo 8 dopłatach. Ogólnie też warto powiedzieć, że runy, no tutaj dla brokera są atrakcyjne, bo to jest kręcenie obrotu, bardzo duża hiperaktywność. Overtrading bez przerwy, typu 20 pips dzisiaj, 20 pips jutro, a jak będzie minus 80 pips, to grida puścimy i jakoś wrócimy na 20 pips, zamkniemy. Także jak się nie uda grid, no to niech się pozabijają i tutaj wszystko na jedną kartę. Wa-bank. Jak to się kończy, każdy wie. Paleniem konta i wpłatą kolejnego depozytu. Runy są jednak jakąś tam protezą, ponieważ lepiej oczywiście nie stracić od razu 100 tysięcy, tylko 1000 przykładowo razy 20 prób. Może któraś próba wyjdzie i zrobimy super run razy 100 razy. Kolejna kwestia odnosząca się do tych właśnie runów. No to rynek. Mamy przykładowo strategię runową, dopłacamy sobie, robimy ten run, mamy okres 2 tygodni, rynek startuje, rośnie w górę, my mamy scenariusz na short, rynek dalej sobie rośnie w górę, konsoliduje i rośnie w górę. Tutaj spaliliśmy konto, drugi raz short, spaliliśmy, trzeci raz short, spaliliśmy, czwarty raz short. Już kończymy handel, bo już jest po 2 tygodniach. I siadła już psychę. Także nie da się kontynuować handlu, jak już psychę siądzie. Natomiast do tych runów potrzebny jest zupełnie inny rynek. Zaraz tutaj nakreślimy, jaki to rynek jest właśnie potrzebny do runów. Rynek bardzo zmienny, ale w granicach cały czas tych samych poziomów. Mamy 2 tygodnie. Przykładowo zaczynamy z tego miejsca. Rynek rośnie, spada, rośnie, spada cały czas. Tutaj porusza się w tych samych zakresach. Przykładowo startujemy. Short, zarabiamy. Przekładka na longa, znowu shorcik, znowu long. Możemy tutaj sobie zagridować te shorty, tutaj wyjść, tutaj już longi pogridować, wyjść sobie z tych longów, tutaj shorciki zagridować, wyjść sobie z tego longi i cały czas takie przekładki. Jak wiadomo, Już po kilku razach mnożymy potęgowo. Mamy 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024 i tak dalej. 2048, 4096 i tak dalej. A zauważcie, ile było już tych setupów? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Także podsumowując, RUNy te stosowane i promowane na PST, na polskiej stronie tradingu, odnoszą się do prostej strategii handlu do średniej, czyli mean reversion, a nie sprawdzają się, jeśli mamy trend, czyli rynek cały czas w jedną stronę. To w sumie tyle w pierwszej części tego nagrania. Kolejna część wkrótce. Pozdrawiam i życzę zysków.